18 kwietnia, bądź ze mną tego dnia. Zmierzę się z macedońskim wojownikiem Mikim Iwanowskim. Twój doping doda mi skrzydeł. 18 kwietnia na ulicznowskiej Arenie będę walczył z Dimitarem Georgijewem. Pokonam go. Przyjdź i kibicuj mi. 17 kwietnia na Ursynowskiej Arenie będę walczyła z Krystyną Stajaczewską. Pokonam ją. Przyjdź, i kibicuj!